Witam wszystkich gorąco, bardzo gorąco. Po dłuższej przerwie nic nie nagrywałem, ponieważ za bardzo i nie miałem czasu i za bardzo mi się nie chciało nagrywać, kamera mi padła ogólnie do nagrywania, więc na razie nagrywam z telefonu, zobaczymy jak, jak to będzie szło. Mamy dzisiaj cylinder ze Stihla M S dwieście trzydzieści jeden. To jest starego typu cylinder, ponieważ tutaj mamy małe gniazdo. A teraz są produkowane od dwa tysiące bodajże trzynastego roku z dużym gniazdem. To niczym się nie różni, yy, tylko dokupić duży łącznik, a duży łącznik jest droższy i wszystko pasuje, wszystkie części pasują. Akurat tą pilarkę zakupiłem w częściach, przyszła cała. Ten człowiek rozebrał tą pilarkę, powiedział, nie wiedział dlaczego się zatarła, ponieważ były stawione nowe uszczelniacze, łożyska, tłok z pierścieniami, ale został stary cylinder. Co z nią się stało? Prawdopodobnie ten mechanik, co robił tą piłę, nie założył na tłoku zabezpieczenia sworznia jednego. Albo założył i źle założył i zniszczyło yy, tłok. Tłok pokażę może w innym filmie, akurat przy sobie teraz nie mam. Yy, bym musiał gdzieś poszukać kotłowni. Tak wygląda cylinder. Spróbujemy go trochę schonować. Zobaczymy, czy coś to da. Kupimy nowy tłok, kupimy nowe uszczelniacze, kupimy nowe łożyska i nowe pierścienie. Spróbujemy to złożyć, zobaczymy jak to będzie chodzić, czy to w ogóle będzie chodzić. No, cylinder nie jest za ciekawie wygląda, ale od strony yy, łącznika gaźnika są rysy, a od strony tłumika delikatne. Spróbujemy to schonować, użyjemy do tego honownicy i aplikatora W D czterdzieści, żeby było smarowanie. Można użyć do tego oleju czystego, bez znaczenia jakiej lepkości, gęstości, oby było smarowanie i żeby po prostu nie tarło to na sucho. Za chwilę to wkręcę w imadło i spróbujemy to przehonować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to się nada, czy się nie nada, ale tylko delikatnie. Może te głębsze rysy, nie wiem, czy są widoczne, może nie będą w niczym przeszkadzać. No to ja się zabieram do roboty.
Dobra, nie mam kamery na głowę, więc tak, aplikujemy najpierw W D czterdzieści. Smaczamy. Zakładamy, otwieramy honownicę. Zakładamy honownicę. Nie wiem, czy to coś widać w ogóle. Może będzie coś widać. Nie wątpię. Zaraz może ustawię tak kamerę, żeby było coś widać. O, tak na bok. Zakładamy na wkrętareczkę. I włączamy tylko wolne obroty. Spryskujemy. Szczoteczki. Wkładamy. Tutaj mamy też regulację, jaką siłą ma honować. Wkładamy szczoteczki. Idę na wolnych obrotach. Góra, dół, góra. Jeździmy góra, dół, góra, dół. Wyłączamy, spryskujemy jeszcze raz W D czterdzieści wszystko i jedziemy dalej. Wyłączamy, spryskujemy jeszcze chwilkę, trochę i jedziemy dalej. Tak to wszystko wygląda. Tu światło strasznie słabe.
Widzimy, rysy są. Tutaj jest wżer. Troszkę to przeszlifowało się. O, już jest gładziutko. Ciekawe, czy pal-, palcem, najlepiej to palcem sprawdzić, czy nie ma zadrów żadnych. Czy to nie będzie uszkadzało w żadnym przypadku. Ale myślę, że jakby by było ok. Jeszcze troszkę, bo jeszcze c-, coś troszkę czuć. Jeszcze trochę spryskamy W D czterdzieści. Jeszcze tutaj podkręcimy na honownicy delikatnie. Dwa obrociki. I jeszcze trochę przejedziemy tą honownicą. Może nie za bardzo to wszystko widać. No ale niestety nie, nie mam kamery na głowę, muszę zakupić drugą i wtedy dopiero coś tam będziemy mogli nagrać. A więc tak. Tak to wygląda. Zaraz łapiemy jakąś ostrość trochę. No wżery są, widać, o, po prostu jest wżer duży. Swo-, zabezpieczenie sworznia wypadło. No ale mam nadzieję tam dalej to cylinder nie jest uszkodzony. Najgorzej jest tutaj od strony dolnej, bo tam po, po, powyżej, y, części gaźnikowej dziurek, y, dziur i wydechowej to nie jest uszkodzone, tam jest największe sprężanie. To mam nadzieję, że powinno być ok. Dobra, powiem tak. Ja zamykam dzisiaj ten film, bo tu już dzisiaj nic więcej nie zrobię. Muszę zamówić nowy tłok, nowe pierścienie, nowe uszczelniacze, nowe łożyska. Zapewne jak będzie z firmy A P I, to kupię z A P I. Yy, wstawiałem tłoki też tej firmy A P I właśnie. Kupowałem wcześniej na Meteo, Meteor wstawiałem, a teraz stwierdziłem, że dużo opinii jest dobrych na firmę A P I. Wstawię tłok A P I. Złożymy to wszystko Mam nadzieję, że będzie film z mycia pilarki i ze składania. Wymyśliłem fajny patent na mycie, ale jeszcze nie próbowałem. Pokażę w następnym filmie. Zamiar mam użyć pralkę Franie i dolać detergentu, którym myję przeważnie pilarkę. To jest coś takiego. Jeśli ktoś by chciał to zakupić, to jest do kupienia w sklepie Hart. Nie jest to reklama, tylko po prostu dobry środek do mycia. I nie jest drogi, osiem dziewięć złotych. Takie są granice, mniej więcej kosztuje za litrową butelkę. Ta butelka osiem dziewięć złotych kosztuje. I naprawdę jak na czysto, bez, bo on jest bez rozrobienia, na czysto się spryska. No, robi robotę swoją, wszystko płynie i delikatnie pędzelkiem zmyć, albo nawet ciepłą wodą. Najlepiej się łączy z ciepłą wodą. A więc tak, dzisiaj zakończam. Biorę cylinder do domu, biorę suwmiarkę, mierzę, zamawiam yy, tłok. Z tego co mierzyłem, to tutaj jest czterdzieści jeden i pół. Po delikatnym przeszlifowaniu nic tam jemu się nie stało. Pójdą dwa nowe pierścienie. Powinien naśmigać. Ale to w, przy-, w następnym odcinku. Dobra, to ja zakończam. Dzięki za oglądanie. Zapraszam o więcej subskrypcji. Będziecie mogli obserwować, co się dzieje u mnie na kanale. Będzie coraz więcej filmów. Mam bardzo dużo teraz pilarek, z którymi będę walczył. Między innymi dwieście trzydzieści C, dwieście trzydzieści jeden, sto osiemdziesiąt jeden, dwieście, Husqvarna pięćset sześćdziesiąt X P, Partner trzysta pięćdziesiąt jeden. No jest tych takich pilarek, y, ogólnie do roboty. Y, I będzie coraz więcej, no bo zamierzam, długie są wieczory, coraz więcej czasu spędzać w garażu. Y, a bywały takie czasy, że jak nagrywałem wcześniej filmy, to potrafiłem siedzieć do pierwszej, drugiej w nocy w garażu. No bo jeśli zacznę robotę, to musiałem to skończyć. Dobra, no to dzięki, na razie, cześć.